Jedna jest Polska jak Bóg jeden w niebie, Wszystkie me siły jej składam w ofierze. Na całe życie, które wziąłem z Ciebie, Cały do Ciebie, Ojczyzno, należę. Twych wielkich mężów przykład doskonały, Twych bohaterów wielbię święte kości. Wierzę w Twą przyszłość pełną wielkiej chwały, Potęgi, dobra i sprawiedliwości. Wiem, że nie ucisk i chciwe podboje, lecz wolność ludów szła pod Twoim znakiem, że nie ma dziejów piękniejszych niż Twoje i większej chluby niźli być Polakiem. Jestem jak żołnierz na wszystko gotowy i jak w ojczyźnie, tak i w obcym kraju. Czuwam i strzegę skarbu polskiej mowy, polskiego ducha, polskiego zwyczaju. Z narodem polskim na zawsze związany, o każdej chwili to samo z nim czuję. Do wspólnej wielkiej przyszłości wezwany, wszystkim Polakom braterstwo ślubuję. Jedna jest Polska jak Bóg jeden w niebie, Wszystkie me siły jej składam w ofierze. Na całe życie, które wziąłem z Ciebie, Cały do Ciebie, Ojczyzno, należę. Twych wielkich mężów przykład doskonały, Twych bohaterów wielbię święte kości. Wierzę w Twą przyszłość pełną wielkiej chwały, Potęgi, dobra i sprawiedliwości. Wiem, że nie ucisk i chciwe podboje, lecz wolność ludów szła pod Twoim znakiem, że nie ma dziejów piękniejszych niż Twoje i większej chluby niźli być Polakiem. Jestem jak żołnierz na wszystko gotowy i jak w ojczyźnie, tak i w obcym kraju. Czuwam i strzegę skarbu polskiej mowy, polskiego ducha, polskiego zwyczaju. Z narodem polskim na zawsze związany, o każdej chwili to samo z nim czuję. Do wspólnej wielkiej przyszłości wezwany, wszystkim Polakom braterstwo ślubuję.